Co się wydarzyło w poprzednim odcinku? Pewnie wiecie bardzo, bardzo dobrze. E, otóż z nami jest owieczka Lucy, którą znaleźliśmy razem z Bogiem i słuchajcie, jesteśmy w, w jakimś dziwnym miejscu, bo tutaj mamy mnóstwo, mnóstwo ciekawych rzeczy. I powiem wam, Lucy gada. Słuchajcie, Lucy w tym momencie zaczęła gadać. Jest normalnie ze mną, słuchajcie, w tym niebie. I uwaga, uwaga, klikam tab, patrzcie na to. Lucy owieczka, czy wy to widzicie? Normalnie jest ze mną, więc moi drodzy, pamiętajcie o łapencji w górę. Yy, dzisiaj, dzisiaj mam bardzo ważną rzecz, bo muszę ją odnaleźć, bo jest gdzieś tutaj, gdzieś mi uciekła. I patrzcie, mamy tutaj taką szafeczkę. Ja do tej szafki, słuchajcie, chcę zrobić e, telewizor. I moi drodzy, dzisiaj dla mnie jest bardzo ważne to, żebyście napisali w komentarzach coś miłego dla owieczki Lucy, a wasz komentarz w następnym odcinku pojawi się właśnie na tym telewizorku tutaj, co będzie. E, więc moi drodzy, czekajcie, bo jakiś miły, ciekawy komentarz będzie, słuchajcie, pojawi się na odcineczku, więc bardzo gorąco zachęcam. Co dzisiaj mamy do zrobienia? Słuchajcie, mamy tą moc, że możemy tutaj patrzeć sobie e, różne rzeczy i tak sobie obczaiłem właśnie ten telewizorek musimy zrobić. I pilocik, słuchajcie, e, więc skorzystamy z tego na stówę. E, ogólnie sztabkę żelaza mam, szybę musimy zrobić, redstone'a. I dzisiaj robimy telewizor, słuchajcie, będziemy mieli co oglądać razem z Lucy. No i pilota musimy zrobić, e, ale to za momencik, ja ją tylko znajdę, słuchajcie. E, dobra, jeszcze potrzebuję tylko kilof jakiś fajny do zrobienia. I dzisiaj normalnie się nie mogę doczekać, bo pierwszy raz na odcinku razem z Lucy będziemy sobie grali, szukali różnych rzeczy. Mam nadzieję, że yy, spodoba wam się, spodoba wam się Lucy w takiej formie. E, oczywiście zostawiając łapkę w górę możecie pokazać mi, że po prostu wam się coś takiego podoba, bo to jest coś nowego. Pamiętacie tę akcję razem na Wojanowicach, że my tu sobie cisnęliśmy i w ogóle... E, o! Czy ja widziałem tam Lucy, słuchajcie. Pamiętajcie ją na Wojanowicach, razem zginęliśmy. Dobra, zaraz ją mu trzeba zawołać. Lucy! Lucy, gdzie jesteś? Halo, patrzcie, no nie ma jej, tam widziałem, widziałem ją przez... L- Lucyna? To ty? Lucy, to ty? Halo?
O kurde, matruner, siema.
Wow, Lucynka, ale ty gadasz! Ostro! Jak tam ci się podoba?
Słuchaj,
No mów, co tam słychać u ciebie?
bardzo fajnie mi tu jest, słuchaj, i ogólnie byłam na wyprawie, słuchaj. I dla Boga przyszykowałam taką koronę, y, halo, y, koronę za to, że ucz- y, powie- y, sta- zrobił, że mogę mówić.
Co to za korona jest? Da... Wow, no to ej, no to kozacko.
Słuchaj.
Ej, patrz jaką koronę. Dobra, to mogę ja na razie ją nosić, bo chciałbym oczywiście przetestować, a później ją oddamy dla Boga, więc na spokojnie.
No, no możesz, możesz.
E, Lucy, słuchaj, dzisiaj jest taki wyjątkowy odcinek, bo to jest pierwszy nasz odcinek, słuchaj. Nigdy wcześniej nie nagrywaliśmy, znaczy nagrywaliśmy, to sama dobrze wiesz, na Wojanowicach byliśmy. Pamiętasz, co się z nami stało z on, pamiętasz?
Nie wiem, jak to jest możliwe, ale... Lucy, yy, słuchaj, ogólnie pamiętasz, co się stało na Wojanowicach z nami? Pamiętasz on, Wojana, Paliona, Kati i my razem zginęliśmy na Wojanowicach i nawet nagrałem o tym piosenkę. Yy, co o tym sądzisz, powiedz?
Słuchaj, piosenka moim zdaniem jest kozacka, słuchaj, ciągle mam ją w głowie.
Powiedz, no. <laughs> Wojanowice, to był piękny czas.
Nie mogę przestać jej słuchać, słuchaj.
No, było super. Ej, wiecie co? Słuchajcie, dzisiaj razem z Lucy robimy telewizor, słuchajcie, T V. Mamy tutaj telewizor, zobaczcie. Tak wygląda.
Telewizor?
Tak, zrobimy telewizor. Lucy, musimy ogarnąć jed... słuchaj, sześć piasku, jednego redstone'a. Chodź, idziemy szukać, chodź, idziemy szukać. Musimy to znaleźć. Następnie będziemy musieli wykombinować tylko pilot i jesteśmy w domciu, więc Lucy, idziemy, idziesz razem ze mną, rozglądaj się, że musimy mieć żelazo. Żelazo akurat mam, ale musimy ogarnąć jeszcze redstone'a. No i co jest dla mnie ważne, to szy... szybę, nie? Musimy mieć szybę. Okej, dobra, będziemy tutaj pomalutko sobie kroczyli. Lucy, jak ci się podoba ten świat? W ogóle gdzie my jesteśmy? Co to za jakieś wysepki, nie? Jakieś dziwne mega.
Niebo jakieś, chyba. Tak mi się wydaje, że to jest niebo, ale nie jestem tego pewna. Bo
No to jest niebo, bo to jest Bóg, ale... Ale słuchaj, bo taka jest akcja, że... Nie! Uważaj, Lucy! Uważaj ostrożnie, bo tu są krokodyle. Zobacz na to. Jakie on ma paszcze. No nie, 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 nie. Dzisiaj za wszelką cenę robię ten, ten... T N, y, telewizor.
A to zobacz, co tu jest dookoła.
Siano! Dla ciebie, Lucyna. Ale jak ono jest zrobione, że zobacz, ono jest niezasiane. Wow! Krokodyle się na mnie rzuciły, Lucyna. Lucyna, uciekamy. Lucy, uciekaj, uciekaj. Uciekaj, Lucy. Nie możemy tutaj być. Musimy znaleźć redstone'a. No i wynosimy się stąd. Uważaj, kolejny krokodyl! O nie, nie możemy tutaj tak działać.
Ja ostatnio z- zauważyłam, że jak ich nie, się nie zaatakujemy, to nic nam nie zrobią, słuchaj.
No, a ja nie zaatakowałem, za jak się na mnie rzucili. To, to jakaś dziwna teoria. <laughs> Dobrze, ej, słuchaj, musimy znaleźć redstone. redstone. Yy, czy masz jakiś pomysł? Czy masz jakiś pomysł? Może gdzieś w tych górach, w tej kopalni, czy coś takiego może by było?
To jest bardzo możliwe, bo zobacz, to jest kamień, a tam w górach często.
No, właśnie. Ej, słuchajcie! Czy my, wy... wiecie, że my w tym momencie możemy wyjść z nieba? Słuchajcie, możemy wyjść z nieba. Co wy o tym sądzicie? Czy byście chcieli, żebyśmy wyłazili stąd jak najszybciej? Bo możemy zrobić, pamiętacie ten totem taki, który nas przeteleportuje, słuchajcie, już na ziemię. Ja jestem mega, mega, nie mogę się doczekać po prostu tego wyjścia, ale muszę wiedzieć, co wy o tym sądzicie. Więc dajcie znać w komentarzach, a my razem z Lucy będziemy tu kombinowali, jak stąd się wydostać. Dobrze, widzisz jakiś redstone czy nic?
Znowu wrócimy na Wojanowice.
Co?
A że znowu wrócimy na Wojanowice tam?
No nie wiem, Lucy, nie wiem czy na Wojanowice, ale, ale po prostu... Patrz! Co tu robi? Redstone jeden jest. O kurcze, jakieś dziwne lagi tutaj są na tym świecie, ale okej. Jest jeden redstone. Ty, no to mamy ogarnięte, słuchaj, patrz, pyk. Dawaj redstone. Ej, co on się nie psuje? Nie no, zepsuł się. Kozacko. No dobra, e, mamy dziewięć redstone'a, ale ja muszę jeszcze znaleźć jeden redstone, słuchajcie. To jest bardzo ważne, żeby znaleźć jeszcze jeden re- blok redstone'a. Może gdzieś tutaj na górze.
No ja tam...
O, ja mam! Znalazłem kolejny. Pięknie, pięknie. Mamy kolejny redstone'ik. Dobra, zbieraj się redstone'ie. Co on z nim jest? Dobra, mamy go. E, może ja się przeteleportuję po prostu. Nie wiem, na przykład tutaj. O.
Ej, Matruner, bo ty ostatnio coś mówiłeś, że znalazłeś jakiegoś nowego youtubera.
No, Lucyna, dawaj. No właśnie, Lucy, jest to Smajslow, słuchaj, Smajslow jest z nami tutaj gdzieś w niebie, tylko że my się trochę odłączyliśmy, bo my, ja wróciłem do Boga, a on, słuchaj, ma problemy z pewnymi postaciami tutaj w tym niebie.
Majster?
No i jest całkiem kicha, ale mam nadzieję, że może go spotkamy w niedłu- za niedługo.
Mhm.
Yy, tylko czekaj, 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 gdzie jest ten domek? Dobra, bo ja muszę craftować, tylko piasek jeszcze. A piasek był przy krokodylach, słuchajcie, przy krokodylach. I nie wiem, ja się nie mogę doczekać, bo tutaj w niebie ogarnąć telewizor? <laughs> Nie, no telewizor będzie kozacki. Lucy, dawaj, chodź tutaj, gdzie krokodyle były. Chodź, musisz się pokazać widzom. Widzowie muszą sobie coś ciekawego napisać o tobie. I zobaczymy, co oni powiedzą. Wow, tu jest kolejny, nie, uciekam! Uciekam, wow, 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 dobra, czy jest tu piasek? Tu jest piasek, kozacko, dobra, bierzemy go. Bierzemy go. Sześć kawałków, słuchajcie, muszę mieć. Sześć kawałków, szybko. Lucyna, pomagaj mi, błagam, bo mnie tutaj zjedzą żywcem, żywcem, żywcem. Dobra, pyk, dobra, dobra, zjedzmy.
Ej, bo mnie zastanawia jedna rzecz, słuchaj.
No, dawaj, co cię tam zastanawia, Lucyna?
Co to tam lata na niebie, nie?
Yy, to są takie przeszkadzajki trochę. Yy, I one tam yy, ogólnie nie są jakieś groźne, ale trzeba na nie uważać jednak. Bo ja nie wiem.
Okej.
Okej, to jest bardzo ryzykowne, słuchajcie, nade mną jest mnóstwo krokodyli, Lucyna, ratuj! Lucyna, Lucyna, Lucyna. O nie.
A ja nie, no.
Musimy piasek zdobyć. Musimy piasek zdobyć, to jest mega ważne, bo inaczej nie zrobimy szyby. Okej, krokodylu. Krokodyl, ale dostaniesz w czambo normalnie. Łombo, czambo. Kurczę, jak się rzucił. Wow, wow, Lucy, ratuj mnie. Zginę zaraz normalnie. One są przy wodzie cały czas. Ja nawet nie wiem, jak ja mam do, się do nich tam dostać. Spróbuję coś wykombinować, tylko w jaki sposób.
Bo ja, ja jestem przy takiej jednej wodzie, ale to chyba nie ta jest.
No ta, co krokodyle były, pamiętasz? Wow, wow, płynie, uwaga, atakuje. To są drapieżniki, ty. To są drapieżniki, nie?
Okej. Bierzemy szybko i wodę i, i dawaj, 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 szybko, szybko, szybko.
No.
Piasek, zdobędę piasek, nie! Lucy, misja, misja nieudana, muszę wracać!
O!
Nie ma żartów tym razem, nie ma żartów, słuchajcie, robię łopatę. Lucy, ja robię łopatę, proszę bardzo. Yy, I w tym momencie idziemy po ten piasek. Ja nie odpuszczę. A ty? Bo ja nie, nie ma takich szans, żebym mnie odpuścił.
Czy nie? Nie ma szans.
Nie ma szans.
Słuchaj, ja sobie, ja wykopałam wcześniej taki jeden piasek, ale no mam go nadal w ekwipunku, jak chcesz, to mogę ci go dać.
No. Jeden piasek. Dobra, to trzymaj go, bo potrzebujemy jeszcze trzy w takim razie. Więc go trzymaj.
Okej.
A ja szybko, słuchajcie, robię tutaj manewr, póki tych krokodylaczów nie ma. I zdobywamy to. Po, patrzcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, lecą do mnie? Dawaj, ile mam? Gdzieś jest pięć, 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 siedem. Dobra, to jest wystarczająco. Mogę wracać, mogę wracać. Krokodyle poszły spać, więc szybciutko. O nie, już na mnie leci, już widzę go. Kurczę, dobra, zwiewam w tę pszenicę i wracam do domku i tam już wszystko zaczyna się pięknie, pięknie składać w jedną wielką całość. Yy, zrobimy piecyk, Lucy, zrobimy... Będzie nam cieplej oczywiście w domu. Yy, no to fajnie, piecyk zawsze na propsie.
Brałam wystarczająco pszenicy, ja mogę żyć, słuchaj.
Okej. Wow, co to jest? Znalazłem coś, czekaj, ja muszę to sprawdzić. Okej.
A co znalazłeś?
Wow! Coś podejrzanego, jakieś chińskie znaczki. Tu jest jakaś cela przesłuchań, czy co?
Co?
Lucy, nie wiem. Ty, no to nie wiem, nie wiem, nie wiem. Okej, zamykam to, patrzcie.
Właśnie widzę.
I teraz tak. Domek jest tutaj i ja do niego mogę wbić. I uwaga, robimy, robimy to, co chciałem od zawsze. A nie, nie zrobimy, bo muszę zrobić najpierw to. Okej. I pięknie, pięknie mamy piecol. Dobra, i co tu miałem podpalić? Co ja miałem podpalić? Miałem podpalić piasek. Dobra, bo mają się szybki zrobić. I z szyb już zrobimy oczywiście telewizor! Lucy, cieszę się, że będziemy mogli sobie oglądać telewizję.
Fajnie, super. Wyświetli mi najlepszy komentarz na tym telewizorze.
Telewizję. O, uważaj, uważaj, bo jak cię strzeli, to właśnie, mówiłem.
Słuchaj, ej, bo ja mam taki mały problem, bo ta szafka jest mała na moje jedzonko i moje itemki. Właśnie.
<laughs> No to jest za mała, musimy skraftować. Dobra, skraftuję dla ciebie mm, skrzyneczkę. Proszę bardzo, skraftujemy dla ciebie skrzyneczkę, żebyś miała gdzie chować swoje itemaski. Tu będą twoje rzeczy, ok? Dobra, jedno szkło już jest zrobione, świetnie. Ja tutaj też coś trochę powrzucam rzeczy, bo rzeczywiście mam tego wszystkiego za dużo. Yy, wyrzucam, wyrzucam, wyrzucam. Obsydian nawet mam, słuchaj, obsydian.
O!
A skąd masz tyle szmaragdów?
Ty, a może... A może zrobić obsydian i przeteleportować się do Netheru i z Netheru już wyjść do tego, do zwykłego świata. To by było sztos. Ty, a może to by...
O, mega fajnie.
Może to by wyszło? Nie wiem.
No.
Może trzeba by było spróbować.
W ogóle bardzo podobają mi się te fotele.
Ej, Lucy!
Słuchaj.
Podobają ci się fotele? Ej, bo ja mogę tutaj sobie usiąść, proszę bardzo. W koronie mogę usiąść. A właśnie, jak, jak wam się podoba fotel? Bardziej zielony, niebieski czy żółty wam się podoba? Tobie, Lucy, jaki?
E, chyba żółty, słuchaj.
Żółty? Kojarzy ci się z twoim najlepszym przyjacielem chyba, co? Żółty. Yy, dobra, czyli patrzcie, mamy tak, piecyk i już ostatni kawałek yy, piachu, piasku i robimy. Lucy, w ogóle tam jest twoje łóżeczko, nie wiem czy wiesz. I tam masz yy, kimę, nie? O, kozacko. Wow!
E,
Co ty zrobiłaś?
nie wiem.
Co ty zrobiłaś? Czekaj, jak ty to zrobiłaś? Kurczę. Wow.
Nic
No, to nieźle. Dobra, to patrzcie, mamy zrobiony tutaj e, T V room. Dobra, bierzemy oczywiście to, szyba. Ja sprawdzę, czy na pewno szybę trzeba mieć. Szybę. Okej, więc bierzemy szybę. Jezu, tyle latania tylko po to, żeby telewizor zrobić. Dobra, mamy T V i uwaga. I pyk! Jest! Patrzcie, możemy tutaj do, dodać nowe kanały, więc moi drodzy, teraz dla mnie jest to mega ważne, żebyście napisali coś ciekawego. Lucy, dlaczego obróciłaś telewizor? Wow, czekaj, oddaj go, oddaj go. Nie, nie dotykaj go, nie dotykaj. Okej, dobra. Eee, więc słuchajcie, teraz jest ważna...
Są jakieś kanały.
Co?
Ej, bo to są jakieś kanały.
Tak, są kanały, tylko musimy jeszcze pilot zrobić, słuchaj. Pilot się robi w taki sposób. E, czujnik światła, tylko ja nie wiem jak to się robi. Glass, o kurczę, musimy mieć szkło, kwarc. Dobra, słuchajcie, w następnym, do następnego odcinka spróbujemy zrobić ten pilot. Wtedy będziemy mogli korzystać z tego T V.
Ej, bo coś jest tutaj podejrzanego, nie?
E, czemu?
A gdzie są moje żelki wszystkie?
Żelki! Nie wiem, ty, czekaj, gdzie są żelki? Masz żelki? Nie masz żelków. Nie, będzie trzeba dla ciebie znaleźć. No dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwonkiem, łapce w górze. No i napiszcie coś miłego dla naszej Lucynki, bo patrzcie, jak się na nas patrzy. Lucynka, ty pimpulka, ty pimp... Oj, sorry. O. <laughs> Jak ci się podoba świat?
Zacko. Słuchaj.
Kozacko, Lucy mówi kozacko, patrzcie, tato jest. No, nieźle. Wow, ej, tu można wyjść? Okej. <laughs> No dobra, nieważne. E, w takim razie dzięki za uwagę, mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, zapraszam również na Discorda Matruner Titris. No, e, macie link w opisie, również e, koszuleczki z Lucy, z Matrunerem, więc gorąco, gorąco zachęcamy, bo naprawdę kozackie. matruner titris kropka com możecie kupić i pochwalić się na Discordzie naszą koszul- swoją nową koszulką. Do zobaczenia, pa pa!